Dzisiaj odwiedzamy północno-wschodnią Polskę. Będziemy w Olsztynie, gdzie czeka nas spływ kajakowy rzeką Łyną oraz rejs łodzią motorową po jeziorze Ukiel. Poznamy także przepis na regionalne danie znane jako karmuszka. Oglądajcie nasz program. Do Olsztyna możemy dostać się na kilka sposobów. Nasza ekipa wybrała auto. Z Krakowa czy Warszawy najprościej jechać popularną siódemką w kierunku Gdańska. Na wysokości Olsztynka odbijamy na nowoczesny odcinek drogi numer 51, która doprowadzi nas prosto do stolicy Warmii i Mazur. Do Olsztyna można też łatwo dojechać pociągiem albo dolecieć samolotem na lotnisko Olsztyn-Mazury. Stolica województwa warmińsko-mazurskiego jest położona nad rzeką Łyną w granicach Pojezierza Olsztyńskiego. Znajduje się w południowej części Warmii, historycznej krainy, która w latach 1466-1772 wchodziła w skład Rzeczypospolitej. Spośród licznych zabytków architektonicznych miasta warto wymienić gotycki zamek kapituły warmińskiej z drugiej połowy XIV wieku, fragmenty murów miejskich z bramą wysoką z XIV wieku i stary ratusz. W zamku kapituły warmińskiej mieści się obecnie Muzeum Warmii i Mazur. Najsławniejszym mieszkańcem zamku był Mikołaj Kopernik, który pełnił w nim obowiązki administratora w latach 1516-1521. W trakcie tego pobytu Kopernik dokonał wielu odkryć naukowych, dowodził także obroną zamku przed najazdem Krzyżaków. Dzięki temu Mikołaj Kopernik stał się symbolem i wizytówką Olsztyna. Liczący około 180 tysięcy mieszkańców Olsztyn ciągle się rozwija i modernizuje. Rozrasta się sieć komunikacji miejskiej. Po Olsztynie można przemieszczać się autobusami, tramwajami, a nawet pociągiem, ponieważ na obszarze miasta istnieje kilka stacji kolejowych. Jeśli chodzi o komunikację tramwajową, to pierwszą linię elektryczną uruchomiono w Olsztynie już w 1907 roku.
Ten tramwaj służył mieszkańcom Olsztyna do 1965 roku. Wówczas ówczesne władze uznały, że niestety z tytułu wyeksploatowania technicznego zarówno torów, jak i samych pojazdów należy tramwaj w Olsztynie zlikwidować. On tutaj tą trasą dosłownie przejeżdżał, pod Wysoką Bramą, tam w dół naszej starówki. Na początku lat 2000 przygotowywaliśmy projekt rozwoju transportu publicznego dla miasta Olsztyna i wówczas zapytaliśmy mieszkańców, jakie by preferowali formy transportu zbiorowego. Nasi mieszkańcy odpowiedzieli, chcielibyśmy, ażeby służył nam autobus, tak jak do tej pory, ale żeby również móc odbudować i przywrócić dla nas tramwaj. I w roku 2015 po trzyletniej realizacji powstały nowe linie tramwajowe.
Obecnie kursują 3 linie tramwajowe i niebawem powstaną kolejne. Olsztyn znany jest z aktywnego wypoczynku. Turyści odwiedzają to miasto przez cały rok i korzystają z terenów rekreacyjno-sportowych. Wzdłuż rzeki Łyna przebiega Łynostrada, 11-kilometrowa trasa pieszo-rowerowa. Pokonując ten szlak, rowerzyści mogą zobaczyć, jak zróżnicowane ukształtowanie terenu ma Olsztyn. Ścieżka rowerowa przebiega przez trzcinowiska, las miejski, przez centrum miasta i kończy się przy elektrowni wodnej. Łyna to najdłuższa rzeka Warmii i Mazur i największa z trzech rzek płynących przez Olsztyn. Płynie przez Śródmieście i wzdłuż Starówki, stanowiąc ważny element krajobrazowy Parku Podzamcze. Łyna kojarzy się turystom także z kajakami. Rzeka stanowi atrakcyjną, międzynarodową trasę kajakową, umożliwiającą poznanie historii regionu i jego walorów przyrodniczych. Spływ kajakowy rzeką Łyną rozpoczynamy przy Zamku Kapituły Warmińskiej. Wzdłuż szlaku przygotowano kilkanaście przystani kajakowych. Meta znajduje się na rozlewisku przy tamie elektrowni wodnej. Przepłynięcie tego odcinka trasy kajakowej zajmie nam około 1,5 godziny. Rzeka jest dosyć spokojna, tylko w niektórych miejscach ma szybszy nurt. Będąc w Olsztynie, koniecznie trzeba popływać jachtem lub statkiem wycieczkowym po jeziorze Ukiel, znanym też jako Krzywe. W Centrum Żeglarstwa Wodnego i Lodowego Osir Olsztyn trenują młodzi adepci żeglarstwa oraz czołowi polscy żeglarze, którzy osiągają sukcesy na arenie krajowej i międzynarodowej. To miejsce przyciąga miłośników wodnych atrakcji. Chętni mogą tutaj zapisać się na kursy żeglarskie i pod okiem doświadczonych instruktorów przejdą szkolenia uprawniające do egzaminu na patent żeglarza jachtowego. Można też poświęcić czas na naukę pływania motorówką.
Olsztyn to ogromne spektrum możliwości uprawiania sportów, a także i rekreacji. To te piękne miejsce, w którym w tej chwili się znajdujemy, czyli Centrum Rekreacyjno-Sportowe Ukiel, gdzie można uprawiać prawie każdą dyscyplinę na wodzie, a i na lądzie. Żaglówki, kajaki, rowery, windsurfing, kitesurfing, a zimą bojery. Centrum Rekreacyjno-Sportowe Ukiel to trzy lokalizacje. To ulica Kapitańska z plażą główną, z kąpieliskami strzeżonymi, Centrum Żeglarstwa Wodnego i Lodowego, to jest to miejsce, w którym się w tej chwili znajdujemy, i Centrum Kajakarstwa po przeciwnej stronie. Na każdej z części są wypożyczalnie sprzętu pływającego i sportowego. Latem w części kapitańskiej, tej głównej plaży, staje jeden z największych placów zabaw, wodnych placów zabaw na jeziorze, na którym nie tylko dzieci, młodzież, ale i dorośli chętnie spędzają czas.
Dobrze rozwinięta baza rekreacyjno-sportowa wokół akwenu zachęca do spacerów oraz jazdy na rowerze i rolkach. Wybieramy się zatem na wyprawę rowerową wokół jeziora Ukiel. Dobrze przygotowaną ścieżką rowerową kierujemy się w stronę znanego nam już Centrum Żeglarstwa Wodnego i Lodowego Słoneczna Polana. Dalej ścieżka rowerowa, a właściwie rozbudowany system ścieżek prowadzi nas wokół jeziora. Do pokonania mamy 21 kilometrów. Jesteśmy w jednej z restauracji należącej do Europejskiej Sieci Regionalnego Dziedzictwa Kulinarnego oraz Regionalnej Organizacji Dziedzictwo Kulinarne Warmii, Mazur i Powiśla. Tutaj serwowane są kultowe dania Warmii i Mazur. Wśród tych przygotowanych z miejscowych receptur z użyciem produktów pozyskiwanych od rolników jest m.in. karmuszka, tradycyjna zupa Warmii i Mazur. Jednogarnkowe danie, bardzo pożywne, robione było przez miejscową ludność już wieki temu. Jak ugotować zupę karmuszkę? Otóż mięso wieprzowe, może być łopatka, tniemy w kostkę i marynujemy przez 24 godziny z solą, pieprzem, czosnkiem, majerankiem i czerwonym winem. W tym czasie gotujemy wywar na kościach wieprzowych i skórach z naturalnej wędzonki. Gulasz smażymy w garnku i dusimy około 20 minut. Po tym czasie dodajemy pokrojone w kostkę marchewkę, pietruszkę i seler. Całość zalewamy przygotowanym wcześniej wywarem i gotujemy przez godzinę. Dodajemy kapustę pokrojoną w kostkę, białą i czerwoną fasolę oraz cieciorkę. Całość doprawiamy kminkiem, czosnkiem, majerankiem i sosem pomidorowym. Zupę karmuszkę podajemy z dodatkiem śmietany. Miejscem nawiązującym do działalności Mikołaja Kopernika jest Olsztyńskie Planetarium i Obserwatorium Astronomiczne. Obserwatorium mieści się na wzgórzu Andrzeja w murach dawnej wieży ciśnień. W trakcie naszej wizyty w obserwatorium mieliśmy okazję obserwować rzadko spotykane zjawisko, częściowe zaćmienie Słońca przy pomocy odpowiednich przyrządów astronomicznych. Przejawy aktywności Słońca można także obserwować przy pomocy teleskopu umieszczonego na tarasie wieży. Z tego miejsca widać też przepiękną panoramę miasta.